Ktoś tam też jeszcze powiedział, że też właśnie bardzo populistycznie, że <clears throat> no jak się zmniejszy powiedzmy wynagrodzenie dla prezesów i tak dalej. Czy państwo uważacie, że ktoś będzie pracował charytatywnie? Każdy dokłada wszelkich starań i zarządza firmą i za to otrzymuje wynagrodzenie. Teraz, no ale jako, no ale pani ocenia, no to nie jest zapomoga, tylko jest wynagrodzenie, tak? I teraz pan Tomek też wspomniał o dodatku specjalnym. Ja nie podpieram ścian przed swoim urzędem pracy. Ja pracuję ponad godziny, ponad, ponad te godziny, więc ja nie mam sobie nic do zarzucenia, ale jeżeli pan uważa, że pan jako z pozycji radnego może decydować o tym, czy to jest dodatek specjalny jest dodatkiem należnym mi, czy też nie, no chyba, panie Tomaszu, to nie tędy droga po prostu. Uważam, że wiele, wiele tematów zostało załatwionych, wiele inwestycji zostało zrobionych. To zasługa pana burmistrza, również moja, pracowników urzędu i ja uważam, że trzeba się, powiedzmy, z tego powodu cieszy i wiel-, cieszyć i wiele będzie jeszcze, powiedzmy, innych spraw do końca tej kadencji zrealizowanych.
Proszę o spokój.
Także, no mówię, wracając do, jak gdyby do początku,